Przez prawo do wynagrodzenia rozumie się to, że nie wolno wykonywać w Islandii pracy inaczej niż za wynagrodzeniem. Związki zawodowe to szczególne stowarzyszenia. Rolą związków zawodowych jest negocjowanie w imieniu wszystkich pracobiorców wykonujących dane pracę. Negocjowanie w imieniu wszystkich pracobiorców, jednocześnie z jednym lub wszystkimi pracodawcami, w sprawie wysokości stawki. Związki zawodowe mają prawo do negocjowania w moim imieniu w sprawie minimalnej płacy i minimalnych praw, jakimi się należą. Twoja przynależność do danego związku zawodowego zależy od tego, Jaką pracę wykonujesz? Może to być na przykład Związek Pracowników Szkół Wyższych albo Eplink, który obejmuje różnego rodzaju grupy zawodowe. Kilkakrotnie zgłaszałam się do mojego Związku Zawodowego, czy to w sprawie dofinansowania na cele edukacyjne, czy na cele sportowe. Zwykle oferują możliwość dofinansowania na różne cele. Musisz tylko sprawdzić, do jakiego Związku Zawodowego należysz, bo masz różne prawa w zależności od Związku. Pracowałem jako kucharz dłużej niż sześć lat, a moim związkiem zawodowym był EPLINK. Gdy tylko się dowiedziałem, że świadczy na przykład usługi dofinansowywania na naukę jazdy, złożyłem wniosek o takie dofinansowanie. Są też specyficzne pod tym względem, że mają prawo do ogłaszania strajku i wydania polecenia. Wszystkim wykonującym dane pracy w danej dziedzinie na podstawie postanowienia związku zawodowego w wyniku głosowania zabrania się wykonywania pracy. Tylko związki zawodowe mogą tak zrobić. Należy zawsze dociekać swoich praw samemu, zabiegać o nie. Ja też próbuję kontaktować się z firmami, w których je każdorazowo pracuję i usiłuję przede wszystkim zwracać się do tych firm. Lecz jeżeli ich odpowiedzi nie są dla mnie satysfakcjonujące, to udaję się do Związku Zawodowego. Zbiorowe układy pracy przewidują kwestie dotyczące czasu pracy. Zasadniczo należy się nam przerwa od pracy, a praca powinna być wykonywana w dzień. Za pierwszą część naszego czasu pracy wykonywaną w dzień otrzymujemy płacę za pracę w trybie dziennym. Jeżeli musimy pracować wieczorem lub w innym czasie niż przewiduje nasza umowa o pracę? Mamy wtedy z tego tytułu prawo dodatkowego wynagrodzenia, wyższą stawkę za ten czas pracy. Ale jest jeszcze tak, że nie wolno ci pracować bez końca i dlatego, według przepisów, w ciągu doby musisz mieć przynajmniej 11-godzinną przerwę na odpoczynek. Od razu po podjęciu pierwszej pracy nabywamy praw do wynagrodzenia chorobowego i od razu po miesięcznym stażu nabywamy praw do dwóch dni chorobowych, za które mamy prawo do pełnego wynagrodzenia. Jeżeli przepracowałeś 10 miesięcy, należy ci się 20 dni, a jeżeli przepracowałeś jeden rok, masz prawo do jednomiesięcznego zwolnienia chorobowego. Na podstawie niniejszego prawa wynagrodzenie chorobowe wypłaca pracodawca. Wraz z dłuższym stażem pracy na rynku pracy nabywasz prawo do dłuższego zwolnienia chorobowego. Mamy też prawo do urlopu, który składa się z dwóch czynników. Z jednej strony jest to prawo do dni wolnych od pracy, do urlopu od pracy, do spędzenia czasu z rodziną i odpoczynku od pracy. Jest to ustalona liczba dni, do których pracownik w tym celu nabywa praw. Ale zwykle nabywamy praw od 24 do 30 dni roboczych. Ale aby można było pobrać urlop i korzystać z niego, musimy zachować prawo do naszego wynagrodzenia. Każdego miesiąca oblicza się kwotę na podstawie stawki procentowej z wynagrodzenia przeznaczoną na wynagrodzenie urlopu co też należy wyszczególnić na paskach płacowych. Kwoty te zbiera się przez cały rok pracy. A następnie wpłaca się na Twoje konto w czasie urlopu. Wraz z wypłatą wynagrodzenia, pracodawca zobowiązany jest do wydania paska płacowego. Pasek płacowy to poświadczenie, że wypłacone zostało wynagrodzenie i że je otrzymałeś. Na pasku płacowym należy wyszczególnić, dla kogo wykonywana jest praca, jakiego rodzaju to praca, staż pracy itd. A więc możemy porównać te dane ze zbiorowym układem pracy i sprawdzić, czy wszystko się zgadza. Jest to poświadczenie, że otrzymałeś wypłatę wynagrodzenia, lecz to, to, co ma również znaczenie, to to, że pasek płacowy jest również poświadczeniem tego, że uiściłeś podatek. W przypadku jakichkolwiek wątpliwości w tej kwestii, czy potrącenia się zgadzają czy nie, należy zwrócić się do swojego związku zawodowego i uzyskać tam pomoc polegającą na sprawdzeniu, czy wszystko się zgadza. Poza tym, zarówno ogólnoislandzkie zrzeszenie związków zawodowych, jak i związki zawodowe organizują kursy dla pracobiorców w Islandii, zarówno dla Islandczyków, jak i osób, które przybyły do kraju jako uchodźcy czy pracownicy zagraniczni, w swoim języku ojczystym, w celu omówienia tych wszystkich kwestii, jak zrozumieć swój pasek płacowy i sprawdzić, czy wszystko się zgadza.